Widzowie. Komputer. Komputer. Widzowie. Bałagan. Nie no dobra, e, siema. E, dzisiaj będę tego komputer oganiał. Linux na niego instalował. Ale zanim to, muszę go posprzątać. Dosłownie ledwo sobie go otworzyłem i z pająka znalazłem jednego. Za mną jest drugi pająk. No i będę musiał chyba wziąć odkurzacz, bo boję się, że tu jakieś jajka się pojawiły. Także przydałoby się pójść po niego. Dobra, no to mamy nasz tutaj komputer. Również mamy odkurzacz. I od razu mówię, że ja nie jestem profesjonalistą. Ja nie umiem, nie umiem w komputery, tylko w programowanie umiem. Dobra. Zaraz odkurzyć, tylko muszę go podpiąć jeszcze ten odkurzacz. Teraz może zanim to, to nam, najpierw bym otworzył ten komputer może. Może tak będzie lepiej. Okej. Może na poziomą go dam. Jakoś. Jakiegoś... Jakiegoś robactwa tu nie widzę. Mam nadzieję, że tu nic złego nie będzie. Czekaj, pójdę po telefon, bo chyba coś znalazłem. Co to kurde jest? Ty. Czekaj. Nie wiem, czy dobrze widać to. Oj, ale... To jest jakaś, nie wiem, czy to co, co jest, co to jest, czy to ziemia, ziemia jakaś, czy coś, ale... Skąd się to wzięła ziemia? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno to odkurzę. Nie są. Czas na porażenie prądem, jupi! Ale zakręciłem tym wentylatorem, a wam z ciekawości pokażę. Widziałeś, panie?
Czekaj, a co my tu mamy? Stację dysków chyba, po prostu. No, D V D i o! Ty! Ty, można tu sobie kartę S D włożyć z ten, z aparatu, fajnie. Pewno przetestuję kiedyś. Jak będę miał pobrany nowy system. Ta strona chyba załatwiona. I teraz tak, tu widzę, że porysowane mam już. Tylko, o. O, dobra. Tutaj widać. Mój Boże. Dobra, to teraz druga strona. Ej, czekaj, ja cały czas... Ja cały czas na Zoomie byłem. Ja pierni... Ty, panie! Jak tutaj nic nie ma. Stanowski. Dobra, Stanowskiego nie ma. Może, może składać z kompa. Tak, dla bezpieczeństwa, jako is, używam odkurzacza, to będę, nie uruchamiam go od razu tego kompa, tylko po, jak, po jakiejś, po jakiejś godzince, tak myślę, tylko gdzie go odłożyć. W sumie mam dużo miejsca, no to odłożę go tam. To zaraz sobie widzimy.